23. miejsce Jakuba Wolnego, 27. Piotra Żyły. Tak słabego konkursu polscy skoczkowie narciarscy nie mieli w Pucharze Świata od prawie 5 lat. Tutaj w fińskiej Ruce nie sprzyjało im dzisiaj absolutnie nic. Ani forma sportowa, ani warunki pogodowe, bo nawet jeżeli Piotr Żyła po pierwszej serii był dziewiąty, to w drugiej popełnił błąd, trafił na fatalny wiatr w powietrzu i skończył pod koniec trzeciej dziesiątki. Właściwie jedyna iskierka nadziei to dzisiaj Jakub Wolny, który począwszy od kwalifikacji poprzez dwa skoki konkursowe prezentował się dobrze, równo i nie ukrywał, że to jest jakiś promyk nadziei.
Lepiej mieć parę tych punktów niż ich nie mieć. Natomiast no nie jest to jakiś super zadowalający wynik. Plus jest taki, że skoki w końcu pozwalają chociaż trochę odlecieć, a nie tak, żeby nie dolatywać nawet do punktu K. Nie jest dużo tych punktów, ale no na pewno są one cenne.
Dwa kolejne punktowane miejsca nie zmieniają faktu, że Polacy bardzo słabo rozpoczęli sezon 2021-2022. Zasadnym staje się więc pytanie o atmosferę w drużynie, które zadałem dzisiaj trenerowi Michałowi Doleżalowi.
Wszyscy mówią, że zawodnicy tu chodzą i nie udało się, nie udało się, ale emocje są zawsze po skoku. Przedyskutujemy, zawodnicy są nastawieni, zmotywowani na następny dzień, tak to jest. Atmosfera jest, wiadomo, że się skacze jest inaczej, ale staramy się utrzymywać. Ja myślę, że jest fajnie, bo no co innego zostaje. My musimy zostać pozytywni, no nie podajmy się.
Tyle jeśli chodzi o Polaków. Niedzielne zawody w Ruce wygrywa Anže Lanisek. Dla Słoweńca to pierwsza w karierze wygrana w Pucharze Świata. Podium uzupełniają Niemcy Karl Geiger i Markus Eisenbichler. Ten pierwszy pozostaje liderem Pucharu Świata.